Cześć! Mam na imię Patrycja i dzisiaj Wam troszeczkę przybliżę temat niepełnosprawności, ale z seniorami. Seniorzy są mi bardzo bliscy, ponieważ dają mądrość i wiedzę, której młodzież nie posiada. Myślę, że wiele możemy się od nich nauczyć. Pracowałam w klubie seniora, gdzie było to bardzo duże wyzwanie, przynajmniej dla mnie. Dużo osób patrzyło na mnie z niechęcią, z różnymi negatywnymi emocjami, ale ja jak zwykle jestem uparty człowiek i dążę do celu. I chciałam zgłębić także ten temat. Rzeczywistość do mnie dotarła, że to nie jest takie proste, ich potrzeby są różne i każdego trzeba poznać, zapytać, jakie ma potrzeby, co potrzebują, z każdym usiąść, porozmawiać, poświęcić im czas przede wszystkim, bo tak naprawdę to oni potrzebują dużo czasu i zrozumienia. Początki były różne, inaczej trzeba było podchodzić do różnych sytuacji, w różnych emocjonalnych zagadnieniach. Trzeba było wchodzić w strukturę bardzo prywatną, a jednocześnie być zdystansowanym, gdzie ja mam z tym bardzo duży problem. Aczkolwiek starałam się radzić jak najbardziej umiem. Był taki moment w klubie seniora, gdzie przychodzili do mnie seniorzy, czy to panie, czy panowie, i prosili: Pati, chodź pomóż mi przy internecie, bo ja nie wiem, co tam jest. W tym momencie jest tak, że po dziś dzień dostaję piękne kartki różnego typu na dzień dobry, na do widzenia, jak to się mówi. Jest to przecudowne, miłe, ciepłe. Wiem, że te osoby o mnie pamiętają, są blisko, tak samo jak ja jestem z nimi. Często rozmawialiśmy właśnie o tym, że trzeba się integrować także z młodzieżą. Ludzie pozakładali Facebooki, Whatsappy, także mogą się komunikować, być blisko z rodziną. Staram się zawsze być sobą, bo uważam, że naturalność jest ważniejsza niż pokazywanie innej osoby niż jesteśmy na co dzień. Dzięki temu dostałam w zamian dużo ciepełka, dużo zrozumienia. Kiedy była taka potrzeba, też mogłam na nich liczyć, na seniorów. Przecudowne miejsce, gdzie mogliśmy wspólnie sobie pomagać. Kryzys, jakiego doświadczyliśmy w związku z koronawirusem, no z różnych przyczyn nie mogliśmy się spotykać. Dla nich to było najgorsze. Nie mogliśmy spędzać razem czasu, być, wypić ciepłe herbaty, pograć. Nie mogli być po prostu z tymi, których naprawdę lubią. Jest to dla nich trudne, ponieważ to jest kolejny czas zamykanie ich w domach i pogłębianie ich na co dzień depresji. Chciałam powiedzieć, że seniorzy są bardzo ważni, ponieważ Uczą nas, jak żyć. Mają dużo doświadczenia życiowego, dużo ciepła, zrozumienia. Jeżeli im się poświęci czas, ja jestem w stanie uwierzyć w to, że naprawdę możemy dużo osiągnąć przy ich wiedzy i doświadczeniu. Chciałabym Was pożegnać cieplutko. Każdą osobę z daleka żegnam. Ci, co są blisko, wiedzą, co są w moim serduszku i zawsze tam zostaną. Pozdrawiam serdecznie.